Pewnie słabo wyglądam, przed chwilą jechałem i z roweru żygałem. Także jestem wycieńczony, kochani, muszę jak najszybciej dostać się.
Took a deal, sign another deal, post up in the hills, on the real, headed for a mill, travel with me still, getting kills, all this pop appeal, got these pop stars try popping in, and they getting pop for real. I ain't tryna build, I was tryna lead a mill, getting to it, before I hopped up off the block, I was still going through it, friends doing.
Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nielekką drogę do miasta Benin City. Myślałem, że zdechnę, było za gorąco. Było też mega niebezpiecznie na drogach, co sami zobaczycie w dalszej części filmu.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable.
Na szczęście jakoś się doczłapałem i dojechałem na miejsce.
For the record, you ain't trying to
Pamiętacie Hosa, mojego pokojowego koleżkę z hostelu w Lagos?
me going
Zaprosił mnie do swojej rodziny.
For the record,
Spędzam właśnie z nimi kolejny dzień, a jutro niestety muszę ruszać dalej. Data ważności mojej wizy dobiega końca. Muszę się naprawdę spieszyć. Miłego oglądania, kochani widzowie.
for the record, for the record, for the record. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. eight six all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the ball.
siódma trzydzieści. Słuchajcie, specjalnie wcześniej wstałem, żeby nie jechać w to słońce. No i co? <laughs> Trzeba ściągać koło. Wszędzie są szkła, podejrzewam, że wjechałem na szkło. Wszędzie są potłuczone szkła od wybitych szyb samochodów. No i co? Trzeba naprawiać dęteczkę. Założyłem plecak, teraz <laughs> muszę ściągać, wyciągać łatki. Dramat. No ale co? Nie pierwszy, nie ostatni raz. Taka podróż. No już o dzisiaj ładnie zafundował mi początek dnia. Zobaczcie, cały jestem mokry, jest siódma coś, jestem cały mokry, nie ma jeszcze nawet słońca, jest za gorąco. <laughs> Co, czekam aż to się sklei i jedziemy. Słuchajcie, wyjechałem do Benin City, mam dwieście pięćdziesiąt cztery kilometry, zatrzymałem się po wodę. W ogóle wam nie mówię o cenach. Za te trzy butelki zapłaciłem jakieś dwa polskie złote, także tyle co nic. No i co, jutro, słuchajcie, jest tak gorąco, ale to wiecie, jutro pod wieczór wjadę do Benin City. Jestem umówiony z moim ziomkiem na lotnisku, ponieważ jego żona tam pracuje, po prostu mnie zgarnie do domu. Mam nadzieję, że Hosa nie chce mnie wystawić. <laughs> Nie mogę tu ufać nikomu, także... Ale nie, chyba nie, raczej nie. Myślę, że będzie ok. Welcome to Nigeria, people! <laughs> Nie wiem, czy widzicie, wyrosła potężna góra. Będę musiał pod nią iść, nie podjadę bez przerzutki, nie ma szans. Ale przypał, jak będzie więcej takich gór, to nie dojadę do jutra, do wieczora do Benin City. No i dobra, jak widzicie, dojechałem do połowy góry, dalej nie dam rady. Nie mogę go nawet ciągnąć i iść i rozmawiać tak z wami, Ponieważ przed chwilą się przewrócił. Tył jest tak przeciążony, że, że jest lipa. Powinienem obciążyć kierownicę, ale nie wiem jak, nie mam pomysłu. Wiecie co? Ej! Namiot może tu w ramę, tylko że w namiocie mam stado pieniędzy, także chyba nie. Ha, coś wymyślę, coś wymyślę. Przed chwilą wjechał we mnie motor, kochani, także naprawdę nie jest tu bezpiecznie. Pierwszy raz w tej podróży miałem jakąś tam kolizję malutką, nic mi się nie stało, rowerowi też. Na szczęście on tylko wyjeżdżał, nie zauważył mnie i wjechał we mnie z trójką ludzi na pokładzie. <laughs> Także miałem pierwszą małą kolizję w Nigerii.
Yeah, yeah, yeah. I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits. Excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back on my business. If you see me, don't trip, just excuse me. Wrong if I do, wrong if I don't. That's why I do me no matter what.
Znalazłem skrawek cienia, słuchajcie. Jest oczywiście za gorąco, ale to wiecie. Jeżdżą jak wariaci. Nie ma szans, żebym robił sto pięćdziesiąt kilometrów dziennie. Mam jeszcze dziesięć dni do końca ważności wizy, słuchajcie. Kilometrów jakieś pięćset, sześćset. Stówkę dziennie zrobię lekko, czyli u Hosym zostanę dwie noce, a nie jedną, tak jak miałem. Żeby więcej nagrać, pokazać wam, jak ci ludzie żyją, będzie fajnie. Już zapraszam na ten odcinek. Patrzcie, pod prąd se jedzie tirem. Następny. Więc tu jest tak dziki zachód na drogach, że nie macie pojęcia. Bardziej się boję o jakąś kolizję niż tego sam śmiesznego Boko Haram. Ale przejadę, przejadę jak zawsze. Co to jest pięćset kilometrów dla mnie czy sześćset? sześć dni, no nie oszukujmy się. <laughs> Zobaczcie. Zostało mi pięć procent baterii. Nigdzie nie ma prądu. Jedynie rozkminiłem, że na stacjach benzynowych są, czyli co stację będę sobie ładował. Słuchajcie, jest dramat. Wczoraj dużo nie brakowało do porażenia słonecznego. Myślałem, w planach miałem, że przejadę jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów. Nie przejechałem nawet pięćdziesiąt. Słuchajcie, temperatura odczuwalna czterdzieści pięć stopni. Co pięć kilometrów nawet gęściej musiałem się zatrzymywać w cieniu, żeby odpocząć, napić się wody. Jest dramat. Do końca wizy, daty ważności zostało mi dziewięć dni, a mam jakieś sześćset klocków do granicy. Czyli teoretycznie jest palcem w uchu, prawda? Ale w praktyce zaczynają się pojawiać wzgórza, jest za gorąco, nie wiem, czy dam radę. Muszę dać, nie mam wyjścia. Zobaczcie, nawet stuningowałem Józia, żeby ciężar z plecaka przenieść trochę na środek roweru, jedzie się lżej, szczególnie pod te cholerne góry. Następna sprawa, nie mam przerzutki, jak wiecie, więc jeżdżę na przedostatniej, tak? Także nawet pod górę z takim małym nachyleniem podjechać jest dramat, ale za to na płaskim śmigam bardzo szybko.
Jest tragedia, kochani, jest tragedia, ale nie poddajemy się, my się nigdy nie poddajemy. Au! Wiecie co? Zawsze jak mam takie ciężkie dni, a ostatnie dwa dni, to jest jakiś koszmar i dramat. Teraz nie ma ruchu. A te skurwiele tymi tirami ponad sto na godzinę mijają mnie na milimetry. Ja już się do tego przyzwyczaiłem. No ale nie jest to zbyt bezpiecznie na drogach. Także muszę uważać potrójnie. Więc zawsze, kiedy są takie ciężkie dni, przypominam sobie dwie sytuacje w tej podróży. Pierwsza w Maurytanii, jak z Juziem i z Janem Niemcem wydaliśmy całą gotówkę na granicy na wizy i musieliśmy przejechać czterysta chyba trzydzieści pięć kilometrów, jak dobrze pamiętam, chyba nawet czterysta pięćdziesiąt pięć. Bez pieniędzy, z resztkami wody. Proszę Państwa, może nie wszyscy wiecie, bo nie oglądacie nas od początku. My to przejechaliśmy w dwadzieścia osiem godzin, jechaliśmy, już nie pamiętam, pół dnia, całą Bożą noc bez przerwy. I potem cały dzień do wieczora. Z przerwami tylko wiadomo, żeby napić się wody i zapalić papierosa. Akurat o dziwo papieroski mieliśmy. <laughs> Także tam prawie padliśmy wszyscy trzej z wycieńczenia. I następna sytuacja w Gwinei, kiedy to z Juziem my prawie płakaliśmy. Tak byliśmy wycieńczeni, zdesperowani, przejęci tym wszystkim. Oj, jakiś typ. E, wdrapaliśmy się na górę wysokości Śnieżki, szutrem, gdzie takie było nachylenie, czasami wprowadzaliśmy rowery i to rowery razem z nami zjeżdżały. Także jak sobie przypomnę te dwie sytuacje, to, to jest mi lżej. Przyszedł ziomek, say hello! <laughs> Oni nie są tacy źli, wiecie co? Rozkminiłem ich. Nawet jak są agresywni, trzeba się do nich bardzo serdecznie uśmiechać i być życzliwym, od razu się zmieniają, także rozkminiłem nigeryjski system. Jest okej. Nie wiem, czy widzicie tą górę, pod nią już nie podjadę, będę musiał dreptać. Pewnie słabo wyglądam, przed chwilą jechałem i z roweru żygałem. Także jestem wycieńczony, kochani, muszę jak najszybciej dostać się do Hosy, mojego ziomka, i tam sobie dwa dni odpocznę. Muszę się zregenerować, bo długo tak nie pocisnę. Znam już swój organizm i wiem, że jest słabo. Był wypadek! Dobrze, że akurat nie jechałem tędy. A za mną masa policji i wojska. Haha. Niesamowita wioska pomiędzy drogą a dżunglą tam, prawda? Zostało mi dwa procent baterii, nie wiem gdzie go podładuję. No, to tak jest. <laughs> Już się przyzwyczaiłem, także to chyba ostatnie nagranie na dzisiaj, sorry. jeden procent baterii zaraz zgaśnie. Powiem wam, że jest dramat, muszę się przespać, przejechałem z sześć dyszek, piję wodę, idę spać, w dupie mam. Bo nie dojadę, muszę odpocząć. Nie wiem, czy pamiętacie taką świetną komedię Kac Vegas w Bangkoku. Tam też był taki wiatrak, z tym, że bardziej się bujał. <laughs> Tak, mam palce w smarze. Słuchajcie, ledwo żyję. Naprawdę jest mi zimno, chociaż jest odczuwalna dzisiaj nie czterdzieści pięć jak wczoraj, ale czterdzieści lekko. Jest mi zimno, jestem naprawdę wycieńczony. Sporo jem, więc dobrze. Muszę nabrać na jutro siły. Przejechałem Jakieś pięćdziesiąt, może nawet sześćdziesiąt kilometrów i przejechałbym tą stówę, ale wiecie, co się stało? Patrzcie. Tak, znowu mi strzeliła dętka. E, więc się delikatnie mówiąc zdenerwowałem. Poszedłem na takiej przebitej oponie jakieś pięć kilometrów do najbliższej wioski i znalazłem ten hotel. Na całe szczęście nie pociąłem felgą dętki, właśnie się klei. Zobaczcie, jaki w ogóle patent. Trzeba sobie radzić, jestem w Afryce, trzeba sobie radzić. Nalałem wody do wiadra i przycisnąłem w ten sposób, to wszystko się klei, tak? Jest katastrofa, może już nie będę mówił dramat, bo zbyt często to mówię. Wyobraźcie sobie, że od dwóch godzin ładuję swój telefon i ma osiem procent. Gdzie musiałem za ten prąd zapłacić? Musiałem <laughs> zapłacić w sumie niedużo, bo pięć złotych za paliwo do generatora, czy do jak to się tam nazywa, i oni wlali to paliwo i no to nie ładuje i to nie ładuje, także do Hosa zostało mi sto sześćdziesiąt osiem kilometrów i ja muszę tu jutro przejechać, po prostu muszę. Strasznie mi zależy na tym, żeby się z nim zobaczyć, a nie tylko z jego żoną i z dziećmi, ponieważ jest naprawdę spoko facet. Jemu też wiem, że na tym zależy. On specjalnie, słuchajcie, wziął urlop i wydał dużo pieniędzy, bo dla niego to jest dużo pieniędzy, żeby przyjechać busem trzy, ponad trzysta kilometrów do rodziny i spotkać się ze mną, także muszę tam jutro dojechać, muszę i dojadę. Zrobię wszystko. Zostało mi sto sześćdziesiąt osiem kilometrów. Teoretycznie to nie jest jakoś turbo dużo, ale na to słońce, na te góry, ponieważ góry, no nie góry, wzgórza. Zrobiły się wzgórza, kochani. Przez pół kilometra mam lekkie wzgórze, potem pół kilometra zjeżdżam i tak do usranej śmierci, że tak powiem, także no muszę tam jutro dojechać, nie wiem, zrobię wszystko, żeby tam dojechać, także o wschodzie słońca wstaję i zapierdzielam do Benin City, do mojego ziomka. Zobaczcie, jaka czapa. Ej, idzie pora deszczowa. <laughs> Haha, ja w ogóle o niej zapomniałem. Wyobraźcie sobie, że w tamtym roku popadało w porę deszczową troszkę w Abidżan, może przez tydzień zalało je strasznie. Do tego stopnia, że, że zalało niektóre dzielnice na pół metra, nawet może na metr. I po całym Abidżan pływały sobie zwłoki przez jakiś czas, tak dobrze słyszycie? Nie wiem, czy oglądaliście odcinki z Abidżan. Także tak, pora deszczowa ma być niby w marcu, czyli za kilkanaście dni, ale może przyjść wcześniej. Wiecie co? Tak szczerze mi to na rękę. Już mam troszkę dość tego słoneczka po ostatnich dniach. <laughs> W ogóle wychodzisz z tyłu hotelu. Tutaj taka dżungla, jakieś tam domki, wioski. A tutaj zobaczcie, co mi typ przed chwilą pokazał. <laughs> Ruszyliśmy, przejechałem już z dyszkę, może nawet dwie. Zatrzymałem się, żeby się najzwyczajniej napić i odpocząć.
Zobaczcie, lekko kropi, idzie burza, a ja nie wiem, czy widzicie. <laughs> Cały mokry. Słuchajcie, pewien widz kilka odcinków temu napisał mi komentarz. Napisał, że chce oszukać trasę, bo chce przepłynąć łódką do Kamerunu i będę płynął cztery godziny, a Łukasz, ten z wózeczkiem, nasz koleżka, idzie normalnie lądem. Wiesz co, kolego? Specjalnie czekałem, aż Łukasz przekroczy granicę z Kamerunem. No i niestety stało się to, co myślałem, że się stanie. Na pewno czytałeś jego post. Słuchajcie, po stronie Kamerunu, jeśli przekroczysz na dzień dzisiejszy granicę lądem, tam się strzelają. Nie wiem, nie wchodziłem w to jakoś głęboko, ale z tego, co, co czytałem, to ci anglojęzyczni z francuskojęzycznymi się po prostu nie dogadują. Jest tam taka jakby mini wojna domowa. Łukasz przekroczył granicę, pierwszy checkpoint, zawinęli go, powiedzieli, że jest tu bardzo niebezpiecznie, że porwą go rebel-, rebelianci. Czekajcie, bo tiry cholerne. A więc powiedzieli mu, że porwą go rebelianci i że muszą go przetransportować z czerwonej arei, nie wiem jak to powiedzieć, z czerwonej arei powiedzmy do, do tej bezpiecznej. Wzięli wózeczek na motor, wzięli Łukasza na motor, zawieźli w bezpieczne miejsce, dali mu hotel za darmo, jedzenie za darmo i zaczęli go przesłuchiwać. <laughs> Następnego dnia, czy tam w nocy, już nie pamiętam, przewieźli go z powrotem do tej czerwonej, niebezpiecznej arei, znowu go przesłuchiwali. Generalnie rzecz biorąc, biorą go za, za szpiega. I co teraz, drogi widzu, powiesz? Ciekawego? Jestem ciekawy, co napiszesz w komentarzu. Mam nadzieję, że Łukasza nie będzie musiał wyciągać dudek, ale słabo to wygląda na dzień dzisiejszy. Także Łukasz, trzymam za ciebie kciuki. Także tak, mimo że będę płynął wśród piratów Zatoką Gwinejską i Deltą Nigro, to jest to bezpieczniejsze miejsce poniekąd. Dlatego, koleżko, wybrałem drogę wodną, a nie lądową. Spójrzcie, idziemy, znalazłem się z Hosą. Hosa, say hello. <laughs> Strasznie się cieszę, bo mam kogoś zaufanego.
Hello. Hello. So good to see my brother back.
Of course, my brother.
We left each other in Lagos. We met here in Benin City.
Yeah, your brother back.
Welcome back, my brother.
Ale zajebiście cieszę się, że mam zaufanych swoich ludzi. Jego żona już się nie może doczekać. Nawet jego mama przyszła, wyobraźcie sobie. <laughs> I będziemy jeść obiad, czy tam kolację, kolację. Także tak. Udało się. Uh! Siódma rano, Kuba zaspawany, jesteśmy pod kościołem. Tutaj Hosa i jego familia. Jakieś ma dzieci takie smutne, nie wiem czemu. A tutaj kościół. <laughs>
And without controversy, great.
Kuba się wtopił w tłum, ale mi głupio tu nagrywać, słuchajcie. Jest to kościół anglikański, tak? Także taki troszkę inny od naszego, fajniejszy. Przynajmniej sobie potańczyli, pośpiewali, a nie stypa jak u nas, prawda? Dobra, wracam do domu, chwilowego idę spać. <laughs> Przyszliśmy z całą rodziną po chleb. Tutaj moja familia. <laughs> What is the name of that? Because I forgot. Akala? Akala. To się nazywa akala. Taki pączek smażony w cieście palmowym. Sorry za jakość. Ja tak z jakością mam. <laughs> Zobaczcie, jaka kochająca się familia. Te dziewczynki. <laughs> Wiecie, co wam powiem? Czekajcie, wyjdę. Że często jak widzę taką kochającą się rodzinę, ci ludzie naprawdę się szanują i to na potęgę, to jest mi trochę smutno, przykro i jest, jestem lekko zazdrosny, wyobraźcie sobie czasami. Też bym chciał mieć taką rodzinę, ale jak pomyślę sobie, że nie mógłbym podróżować, prawda? Tak jak teraz podróżuję chociażby, jak sobie przypomnę moje pierwsze i ostatnie małżeństwo, no to nie, nie, to bardzo szybko rezygnuję z takich pomysłów. <laughs> Zobaczcie, tutaj cały ten dom jest Hosa. Jest olbrzymi, pokażę wam go. Może nie jest w jakimś świetnym stanie, ale mają wielki telewizor, mają pralkę, mają lodówkę, mają wszystko, czego trzeba. Mają samochód, akurat teraz go nie ma, bo kierowca jakiś... Wyobraźcie sobie, że kierowca musi dzieci wozić do szkoły. Od poniedziałku do piątku, no bo Hosa jest w Lagos, ponad trzysta kilometrów stąd, a jego żona też pracuje na lotnisku. Także tak. Mama Hosa. Wyobraźcie sobie, że ta kobieta urodziła dziesięcioro, dziesięcioro, chyba dziesięcioro się mówi, dziesięcioro dzieci i jeszcze dwójkę adoptowała, stąd ten wielki dom, także oni tutaj wszyscy mieszkali. Większość z tych dzieci jest w Kanadzie, w Stanach, w Anglii, gdzieś tam w Holandii, któreś, także brawo dla nich, naprawdę brawo. Jakoś mam słaby dzień dzisiaj, jestem smutny, strasznie jestem, może nie przestraszony tą deltą Nigru, ale wiecie co, czasem mam, dzisiaj jest dziewiąty, jutro wyjeżdżam, nie wyjeżdżam jednak we wtorek, a w poniedziałek, czyli dzień wcześniej, ponieważ, ponieważ się boję, że nie zdążę. Muszę zdążyć i być na szesnastego na granicy, muszę, muszę jeszcze wizę załatwić, także pff, jestem strasznie dzisiaj jakiś taki spięty.
Ain't my daddy, but he calling me baby. Talk ain't cheap, so he know he gotta pay me. Chauffeur got him driving Miss Daisy. When it shot, but couldn't play me. Money long just like my bundles. I ain't crying in the back of no Hummer. Few racks in her lip up, huh? Few stacks, he might get my number. Click, click, get the dice on, baby. Put some heat on it, now she hot, ooh, baby. Screaming f that like Stacey Dash. Daddy check my fit, got expensive on the
Odwieźliśmy Jose na autobus, tutaj jego kierowca. Richard, say hello, Richard.
Yeah. Hello.
Yeah, very good guy, very good friends. Y, zapomniałem, co miałem powiedzieć, wiecie co? Serio zapomniałem. A, chciałem im zrobić zupkę naszą słynną. Niestety jedno dziecko nie lubi cebuli, drugie tam marchewki. Mama nie lubi makaronu, chciała z ryżem. Także się nie dogadałem. Potem chciałem zamówić pizzę, żeby jakoś się odwdzięczyć tym ludziom, prawda? Ale też im nie smakuje. Więc dzisiaj znowu rybka z ryżem. Tak jak wczoraj, ale wczoraj, wczorajsza była dobra, także jestem w głębokim szoku. Słuchajcie, potrzebuję was, waszej pomocy, widzowie. I to bardzo.
Bardzo potrzebuję waszej pomocy. Czy ktoś z was ma znajomego w Duali w Kamerunie? Ponieważ wchodzi w rachubę takie ryzyko, że dopłynę tam goły, bez telefonu, bez pieniędzy, bez plecaka, bez roweru, bez niczego. I muszę mieć plan B i to jest mój plan B. Muszę mieć kogoś, gdzie na jakiejś kartce gdzieś schowany w gaciach dosłownie będę miał jego adres i w razie W, w razie czego będę mógł od tej osoby wziąć telefon, da mi coś do jedzenia i do spania, tak, że tak brzydko powiem. Także jeśli macie jakiegoś znajomego w Duali, bardzo was proszę, skontaktujcie się ze mną, czy to w komentarzu, czy najlepiej na Messengerze facebookowym, prywatnie. Dziękuję. Wyobraźcie sobie, że zrobiłem listę warzyw na, na naszą słynną zupkę i dzieci strasznie się tym zainteresowały, zaczęły dopisywać produkty, więc idziemy z Isi, żoną mojego koleżki. Say hello.
Hello.
<laughs> Fajna kobitka. Idziemy po warzywka. Będę gotował im zupkę, także jest. Na jutro zostawię sobie na śniadanko. Nawet ewentualnie wezmę w trasę jakiś pojemnik.
Polish soup.
I'm not okay. I'm making a video now.
This Polish soup is sweet.
Look, Hosa, this is Polish soup.
It's a great soup. Polish soup. We're making Polish soup with spaghetti.
Yeah, everybody excited.
And we're making and drink. And that's all. So.
E, wystarczy na dzisiaj. Przepięknie Wam dziękuję za oglądanie, zarówno ja, jak i Joseph. Trzymajcie się i trzymajcie za mnie kciuki, ponieważ teraz mnie czeka najcięższy etap. Mam dokładnie czterysta osiemnaście kilometrów pieprzoną deltą Nigru. Także pff, trzymajcie kciuki, bo naprawdę, no trzymajcie. Do zobaczenia. <laughs>
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record.